Hulajnoga Zuzia w zoo. Ta hulajnoga ma na imię Zuzia. Ma różowe rączki i kółka, którymi uwielbia jeździć w nieznane. Bardzo ciekawi ją świat i kocha nowe przygody. Ciekawe, co zaplanowała na dziś. Dzisiaj Zuzia razem z przyjaciółmi wybiera się do ogrodu zoologicznego. Umówili się przed bramą. Zuzia musi już wyjeżdżać z domu, żeby się nie spóźnić. Gdy dotarła na miejsce, okazało się, że ma sporo czasu do umówionej godziny i jej przyjaciele jeszcze się nie pojawili. Postanowiła na nich poczekać przy stoisku z balonami. Zuzia zaczęła podziwiać balony. Były takie kolorowe i miały przeróżne kształty. Sprzedawca zauważył jej zainteresowanie i zaproponował Zuzi piękny fioletowy balonik, który później został przywiązany do jej kierownicy. Ej, Zuziu! Krzyknęli przyjaciele Antek, Tomek i Basia, którzy właśnie dojechali na umówione miejsce. Jaki ładny balonik! Zachwyciła się Basia. W końcu wszyscy kupili baloniki w swoich ulubionych kolorach. Nasi przyjaciele dokładnie przyglądali się wszystkim zwierzętom, czytając o nich ciekawostki na małych tabliczkach. Właśnie zatrzymali się przy wybiegu dla koali. Te urocze małe misie akurat słodko spały, przytulając się do siebie. Ojej! Wiedzieliście, że koale potrafią spać nawet 20 godzin dziennie? Czyli prawie całą dobę, powiedział Antek. Ja też bym tak mógł. Kocham spać, zażartował Tomek. Zostałoby tylko mało czasu na zabawę. Zastanowił się chwilę i przyznał, że tyle snu to jednak trochę za dużo. Mijając wybieg ze słoniami, dowiedzieli się, że są to największe ssaki żyjące na ziemi. Faktycznie, dorosłe słonie robiły wrażenie swoimi rozmiarami. W oddali było widać także małe słoniki, które pluskały się w wodzie, świetnie się przy tym bawiąc. Kolejnym miejscem, które odwiedzili, była papugarnia. Znajdowało się tam mnóstwo wspaniałej roślinności oraz wiele kolorowych ptaków. Nagle przed Zuzią ukazała się piękna niebieska papuga. Usiadła na gałązce drzewa, którą mijali. Cześć, papuszko, masz bardzo ładne pióra, powiedziała Zuzia. Cześć, papuszko, masz bardzo ładne pióra, powtórzyła papuga i odleciała. Wszyscy z początku się zdziwili, a później roześmiali.
Zuzia i jej przyjaciele cudownie się bawili, odwiedzając następne wybiegi ze zwierzątkami. Gdy nagle Zuzia poczuła, jak tasiemka od balonika odwiązuje się od jej kierownicy. Niestety, nie zdążyła jej złapać i balonik zaczął lecieć prosto do nieba. O nie, mój balonik! Krzyknęła zasmucona Zuzia. Przyjaciele Zuzi zaczęli ją pocieszać i mówić, że kupią jej nowy balonik. Zuzia ostatni raz popatrzyła za balonikiem w niebo i zobaczyła coś niesamowitego. Balonik akurat przelatywał nad wybiegiem dla małpek. Jednej z nich udało się go złapać. Małpka, skacząc z drzewa, złapała tasiemkę i ściągnęła balonik na ziemię. Grzecznie oddała go Zuzi i z powrotem wskoczyła na drzewo. Zuzia była przeszczęśliwa. Antek, Tomek i Basia dalej nie mogli w to uwierzyć. Nikt nie spodziewał się takiego zwrotu akcji. Wracając do domu, Zuzia stwierdziła, że był to udany dzień. Na pewno jeszcze nie raz odwiedzi ogród zoologiczny, a fioletowy balonik przywiąże w swoim domku, tak żeby już nigdzie nie odleciał. Wracając do domu, Zuzia stwierdziła, że był to udany dzień. Na pewno jeszcze nie raz odwiedzi ogród zoologiczny, a fioletowy balonik przywiąże w swoim domku, tak żeby już nigdzie nie odleciał.